No siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj odbyły się derby północnego Londynu, w których mierzył się Arsenal z Tottenhamem. No i mecz zakończył się wynikiem dwa do jednego dla drużyny kanonierów. No i to był bardzo dobry mecz moim zdaniem. Ciekawy i emocjonujący. No. Pierwszą bramkę w trzydziestej trzeciej strzelił Lamela, bo chyba zmienił Sona, a ja nie wiem, czy Son jakiś tam uraz miał, czy coś takiego, czy, czy no, chyba jakiś uraz. Z tego co później Lamela strzelił w trzydziestej trzeciej w asyście Lucasa Moury bardzo pięknego gola. No, bardzo gol ładny był, chyba gol kolejki. Choć jeszcze dzisiaj gra Wolverhampton, Wolverhampton z Liverpoolem. Więc no, <laughs> nawet w Liverpoolu może być, może być ciekawy mecz. No, później Odegaard wyrównał w czterdziestej czwartej po asyście Tierneya. Później Lamela dostał w trzydziestej szóstej drugą żółtą kartkę i wyleciał z boiska, czyli no, niezwykły mecz tego gracza, gol taki piękny i czerwona kartka. No i wcześniej jeszcze Lacazette z karnego i Arsenal wygrał derby. Słyszycie to? Dość dobry ogień zapalny teraz dla Arsenalu, by walczyć o tą przynajmniej o tą Ligę Europy. Albo przynajmniej o tę eliminację. Nie? Bo zobaczmy sobie tabelę. Tottenham jest siódmy, Arsenal dziesiąty. Taka jest różnica czterech punktów. Czyli tak do szóstego miejsca im brakuje z pięć punktów. Być tak blisko tej strefy, jakby to powiedzieć, strefy europejskich pucharów. Więc no, może tak być, że Arsenal wróci do tej fazy tych, których awansują do europejskich pucharów na następny sezon. Dobra, co by tu jeszcze powiedzieć? Chyba to będzie tyle w tym odcinku. Przepraszam, że ostatnie dni nie było odcinków, ale wiecie, dużo czasu było, znaczy dużo roboty było do robienia, szkoła i te inne. Ale w tym tygodniu Jut, jutro na pewno, może jutro na pewno rano nie będzie, bo jest, idę na te, na zawodowe do szkoły na osiem godzin. Hmm, może jutro będzie odcinek po południu, jak wrócę, albo wieczorem się zobaczy. Może zrobię wtedy zapowiedź Ligi Mistrzów. No cóż, dowiemy się jutro. Dobra, w tym odcinku to na tyle. Do zobaczenia i elo.